Siemanko wszystkim, dzisiaj jesteśmy e, właśnie nie na Śląskowicach. Nie możemy wejść e, na Śląskowice, bo zablokowali właśnie dostęp na Śląskowice. E, no właśnie nie wiem, czy Mikołaj, czy jakaś, nie wiem, inna osoba, nawet nie wiemy. I dzisiaj właśnie robimy inny odcinek, jak oceniamy konta wszystkich Śląskowiczanów, e, również moje konto na YouTubie. I tutaj będziemy porównywać na przykład, nie wiem, taką jakość montażu, miniaturki i tak dalej. Nie będziemy oczywiście tutaj wszystkich filmów robić, zobaczymy sobie te popularne. E, oprócz oczywiście piosenek, piosenki będą w innym odcinku, e, bo tutaj jest większość piosenek popularnych. To może zobaczmy na taki, nie wiem, jeden z najpopularniejszych. Ktoś podaje się za Mikołaja. E, no mikrofon dobry. To znaczy mikrofon w sumie taki zły, bo przerywa trochę, tak jak na przykład jest muzyka puszczona do odcinka i mówi coś, to tak przerywa, tak jak przez ten. To jest odcinek, na którym pojawiłem się też ja właśnie. I to jest jeden z najnowszych odcinków, więc gratuluję w ogóle Adiosowi już sto pięćdziesięciu dwóch subskrypcji. Dobrze tutaj wszystko poszło nam w tym odcinku. Na przykład mm, montaż jest tutaj fajny ogólnie. Mi się podoba, że po prostu są wycięte jakieś takie nudne rzeczy. No i też jest śmiesznie. Yy, ponieważ... No ale dobra, nie możemy tak tkwić, tkwić w jednym odcinku. Zobaczymy sobie tutaj... Hmm. No nie wiem. Może zobaczmy, o, taki smutniejszy odcinek. Pożegnanie przyjacielowa. Ściszę trochę, bo to trochę głośne. No i tak to tutaj wygląda, widzowie. No, że doszło do kłótni generalnie, to są stare dzieje tutaj kanału Adiosa, ale dobra. Może teraz przejdźmy zobaczyć nasz kanał, ale jeszcze zobaczmy tutaj, ile on ma wyświetleń.
On ma dwadzieścia cztery tysiące pięćset czterdzieści osiem wyświetleń na dwieście jedenaście filmów. No to tak całkiem dużo, można powiedzieć. No, subskrybentów też ma dużo, chociaż w przeciągu tych dwóch dni stanął mu rozwój, ale on ogólnie ciągle też piosenki nagrywa i dlatego też ma tak dużo tutaj yy, widzów. Dobra, teraz zobaczmy nasz kanał. To jest właśnie mój kanał. osiemdziesiąt dziewięć subskrypcji w chwili, w której to nagrywam, czyli to jest dwunastego grudnia, godzina piętnasta. No i tutaj jest takie filmy. No to są akurat stare filmy. To jeszcze też są ze Śląskowic. To może zobaczmy taki ze Śląskowic. Właśnie. To jest krótki. No tutaj komentarze. Ogólnie to wtedy mikrofon był fatalny, bo w ogóle nie miałem mikrofonu. Miałem jakiś taki ściek z Media Expert. E, oczywiście nie reklamuję tutaj żadnych mikrofonów, więc dalej. O, mi się podobały te tekst, ale widzowie, wy nawet nie wiecie, jak długo zajmuje tworzenie takiego tekstu. Ten film chyba montowałem z pięć dni cały, to znaczy nie, że pięć dni, tylko nie wiem, tak z dwa dni, plus jeszcze ten tekst trzeba było. No, no i to było takie, tutaj taka animacja pokazana, kto jest członkiem. I w ogóle to jeszcze mikrofon miałem zły, właśnie, no już to mówiłem. No to ogólnie jeszcze stary był stan, bo tutaj były jeszcze tak Szymix i Zezyk. E, widzowie, ja wam to oszczędzę, wyciszę to, bo to jest mega takie um, przester, jak nie wiem, takie po prostu jakbym gadał do tego mikrofonu bez gąbki. O, tutaj były, o, jeszcze stare Śląskowice, jeszcze nie było połowy wieżowców chyba nawet, albo siedemdziesiąt pięć procent wieżowców. No i tak się kończył film. Yy, zobaczmy sobie jeszcze taki jeden z najnowszych filmów, tylko że ja to będę podgłaśniać zaraz. Który by tutaj... O, ten jest bardzo popularny u mnie. Sorry, widzowie. Dobra. Ja to włączę tak. No mikrofon tutaj już jest lepszy, bo oczywiście zakupiłem sobie taki poważniejszy o, za trzysta złotych, na którym właśnie teraz nagrywam. No i tak, tutaj ogólnie No i <laughs> kaszel, kaszel miałem, więc no to, to trochę tak, no, tą ocenę tego filmu luzuję bardzo w dół, więc no tak nie wiem. Z tym kaszlem można powiedzieć, że siedem. siedem na dziesięć. Yy, klawiatura spoko, nie, nie ten, nie boli w uszy, nic. No i fajny też montaż mi tutaj wyszedł. Muzyka dobrana do po prostu do każdego, ka-, każdego momentu. Mm. Oczywiście to, co mi się wyświetla na głównej, to ja za to nie odpowiadam, bo to po prostu YouTube mi wysyła różne jakieś tutaj filmy, które mógłbym obejrzeć, ale to nie teraz czas na to. O, trailer do piosenki. Właśnie, widzowie, jeżeli jeszcze nie słyszeliście, to będzie nowa piosenka na moim kanale, która pojawi się już dwudziestego grudnia, czyli to jest w chwili, w której nagrywam, osiem dni. Eee, I tak, ona będzie e, o godzinie osiemnastej premiera. I ona trwa tak z trzy cztery minutki, więc fajnie by było, gdybyście napisali tam podczas premiery, jak, jak, jaka ocena i tak dalej. Ponieważ bardzo mnie to buduje, jak słyszę dobre komentarze na mój kanał, na mój temat. I bardzo mnie to buduje po prostu, jak zyskuję kolejnych widzów. No, włączymy sobie. No i tak to wygląda ten trailer. Ten, ta, ta piosenka jest z okazji stu subskrypcji, ale teraz będziemy iść dalej oczywiście. Zobaczymy kanał naszego również mieszkańca Śląskowic, Matedomel czterdzieści dziewięć. On ma trochę więcej niż my wszyscy. dwieście dwadzieścia pięć subskrypcji, tylko że on nie nagrywa właśnie ze Śląskowic i to jest tak troszkę słabo, więc zachęcam Ciebie, Mateuszu, żebyś z nami też coś ponagrywał, bo tutaj jest o... Tutaj same takie geograficzne bardziej, jeżeli lubicie takie e, ciekawostki geograficzne. O, no i tutaj jeszcze Minecraft. No to stare. E, e, wyślę oczywiście wszystkie linki do tych kanałów w opisie, więc zobaczcie. E, no i tak to tutaj wygląda. No i tutaj są takie też angielskie filmy po angielsku. No i Bianka chyba. A, jeszcze trio kolegów chyba. To stary nasz członek. A nie, nie było trio kolegów. To jest tylko trójka przyjaciół. To nie. To nie, to nie ma. To jest na kanale Adriana jedynie. Adiosa trio kolegów. No i jeszcze jest Bianka Bloxburg.
Taki kanał. O, jest coś tu. Co to? Aha. Nie, bo to jest ogólnie od Bianki dwa tysiące, tylko że co to w ogóle jest? Co to jest? No i co, widzowie? Zdecydujcie w komentarzach, który kanał jest... O, dziewięćdziesiąt subskrypcji mi w tej chwili wbiło. Zdecydujcie, który kanał jest najlepszy. Ja mam tutaj też bardzo dobre wyświetlenia shorts. Na przykład tutaj mam trzy tysiące. No i ogólnie zobaczmy, ile mam łącznie wyświetleń. szesnaście tysięcy. Więc to jest tak. No połowa od Adriana. Połowa plus cztery tysiące od Adiosa wyświetleń. No i co, widzowie? Chyba będziemy się już żegnać, ponieważ tutaj nie ma tak nic ciekawego. Tutaj, tutaj jeszcze mapping geograficzne właśnie, historyczne. No tutaj są takie shorty po prostu porobione i tyle. I tyle. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, osiem odcinków ze Śląskowic plus te to będzie dziesięć odcinków. No ale widzowie, rozwijamy się dalej. Jestem bardzo w ogóle wdzięczny za to, jak ten mój kanał się rozwija, mm, ponieważ kiedy ja to miałem dwa dni temu miałem pięćdziesiąt dwie subskrypcje, a dzisiaj już tylko dziesięć do stówy zostało nam, widzowie, więc jeżeli widzicie ten film, to weźcie, zasubskrybujcie po prostu. No i co, widzowie, chyba się żegnamy. Film będzie dwunastego grudnia jednak, ponieważ na jutro, bo... No i co, widzowie, żegnamy się.